Cześć, z tej strony Krycho, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj tak, będziemy rysować miniaturki na mój kanał w Paincie. I dla porównania pokażę wam, jak robię normalnie moje miniaturki.
Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Tutaj znaleźć jakiś film, gdzie by się przydało zmienić miniaturkę. A, no i ja myślę, że... Mm, albo na przykład zagadki i przeszkody w Minecraft. To, to zmieńmy. Okej, jesteśmy w Paint. I... E, zagadki, przeszkody w Minecraft. No dobra. Najpierw stwórzmy sobie jakąś... E, jak to się w tym rysuje? O, dobra, dobra. Użyję, użyję prostej linii. O, proszę. Ogólnie świetna nauka, ogólnie świetna nauka informatyki. Okej. Okej, a nie dociągnąłem tego coś. Takie nagrywanie. Okej, dobra. Jeszcze raz. Tu dociągamy. Dobra, wszystko ładnie. I teraz to... Okej. To może? Nie. Gdzie to? Czy to jest... Aha, okej. Pięknie, okej, dobra. E, dalej e, dajemy tu sobie takie wiaderko i... E, jakąś trawkę. Jezu. O, dobra, może to ma być na YouTube, to może trochę ładniejsze. Postarałem się. O, proszę. Teraz piękną trawkę mamy. O, hurra. Okej, e, i to miały być jakieś zagadki, przeszkody. No dobra, no to stwórzmy kilka przeszkód.
Ale żeby nie było, dodajmy sobie jeszcze jakąś moją twarz. Okej, a więc okazało się, że nie umiem tego naprawić. E, więc e, nie umiem dodać mojej twarzy, więc zrobię po prostu tak. I... No i nie wiem, tak. O, piękna miniaturka, tylko może zmniejszę trochę, bo tej ziemi tyle tu nie potrzeba. Okej, tak lepiej. W sumie... Co się dzieje? Eee, nie, może jednak... Co? Aha, okej. Okej, dobra. Nie wiem, o co chodziło. No ale dobra, eee, okej. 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 Eee, tak, dobra. Eee, okej, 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 eee, nie wiem, jak się okej, dobra, dobra. Okej, dobra, dobra, teraz weźmy sobie kolejny. Okej, a więc e, musimy teraz zrobić dla filmu Epic i Family Moments. Eee, dobra, jakieś epickie momenty w Among Us i coś takiego. Nie wiem. Mm, może po prostu zróbmy jakiegoś Among Usa. Eee, okej, nie tak. Ale prosta linia mi wychodzi. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Okej. Okay. Tego nie było. E, dobra. E, hmm. Dobra. Kurczę. Muszę się skupić. Może to ma być stres? O, dobra, nieważne. Nie. Okej.
Okej, więc mam nadzieję, że wam się filmik podobał. E, te miniaturki niedługo będą na YouTubie. E, może później je zmienię. I e, na dziesięć lajków e, zrobię sobie miniatur, zrobię sobie swój profil jako to coś przez jakiś czas. No.